Dajcie mi spokój, występy! Naprawdę nie macie za grosz przyzwoitości!
Wygląda na to, że Miami znalazła godnego przeciwnika. I wcale jej się to nie podoba. Cóż za niewiarygodne zwycięstwo!
Witajcie, ja jestem Sajmon, a to trzeci odcinek z gry pod nazwą Test Drive Unlimited dwa. No dobrze, jak widzicie, przeszedłem mistrzostwa wysokie, yy, mistrzostwa C cztery, odblokowałem C cztery wysokiego szczebla. No i tak myślę, że tym razem może ubierzemy w końcu swoją postać. Możemy ją również przyszyc. No, no to udajemy się Miami. No, jak widzicie, wszystko jest fajnie tutaj też rozbudowane.
Przebieralnie są tam.
Można.
Po pomieszczeniach możesz poruszać się swobodnie. W każdym sklepie znajdziesz sprzedawcę, który przedstawi ci listę towarów i usług.
Jesteśmy tutaj w tym sklepie, który był na, na pierwszym wyścigu w poprzednim odcinku. No dobrze. No i tak, mamy tutaj właśnie kapelusze, czapki, okulary przeciwsłoneczne, ubrania właśnie typu góra, dolna część, buty, no i oczywiście rękawiczki, które odblokujemy dopiero później. Yy, no dobrze, na początku może zacznijmy od koszuli. No, mamy tutaj różne bluzy sportowe. Hmm. T-shirt i na tym się tym razem skończyło. Hmm. Myślę, że może wybierzemy ten t-shirt. Hmm. I kupimy sobie jeansy. Możemy wybrać te. Buty oczywiście, no bo przecież tamte nie odpowiadają. Myślę, że wybierzemy te. Hmm, czapek chyba niezbyt pasują.
No. I tak wygląda nasza postać. Potem będziemy odkrywać więcej sklepów.
W tym miejscu znajdziesz ubrania i akcesoria do zmiany swojego wyglądu.
No i myślę, że teraz udamy się również do agencji nieruchomości. Tylko zobaczymy właściwie, czy nas stać na jakiś dom. Bo to trochę mało. A my, a my aktualnie... Hmm, tutaj możemy właśnie wymieniać swoje, nasz, nasze domy. No właśnie. Jeszcze nam nie starczy na żaden dom. Dobrze. W dzisiejszym odcinku myślę, że wybierzemy się na C cztery wysokiego szczebla.
W tej agencji nieruchomości
Dobra, wybieramy cel. Wyścigi. O, trochę kawałek, ale cóż. Ten na G P S-ie. No. No i jedziemy.
widok z perspektywy pierwszej osoby pozwala przesuwać kamerę po wnętrzu.
Skręć w lewo. Skręć w lewo.
Jak widzicie, możemy sobie właśnie swobodnie jeździć. Tak, no. Bardzo, bardzo miło się jeździ z, z tej, z, z pierwszej osoby właściwie.
Gdy spotkasz innego gracza w trybie jazdy dowolnej, możesz zaproponować mu błyskawiczne wyzwanie lub tryb kooperacji. Wystarczy włączyć przednie światła.
Jak widzicie. Jak widzicie, po lewo jechała właśnie policja, również widać to na minimapie. Ups, no oczywiście, musiał zawsze ktoś wyjechać. Mamy tak z około osiemnaście kilometrów.
Chcę cię prosić o przysługę. Moja znajoma potrzebuje pomocy. Skontaktuj się z nią, a wszystko ci wyjaśni.
O, dostaliśmy misję.
Skręć w prawo.
Błyskawiczne wyzwanie. Gdy spotkasz innego gracza w trybie jazdy dowolnej, możesz zaproponować mu błyskawiczne wyzwanie lub tryb kooperacji.
Czyli...
Wystarczy włączyć przednie światła.
No, czyli jednak nie udamy się na C cztery,
Skręć w lewo. Cel podróży za jeden kilometr.
tylko coś innego. No. Widzę, że, od, widzę, że jakiś warsztat.
W tym sklepie zwiększysz osiągi swojego pojazdu.
Cel podróży za pięćset metrów.
O, jeszcze jeden dalej.
Skręć w prawo.
No, zobaczymy, kto tutaj będzie.
Cel podróży został osiągnięty.
Cześć, auto mi padło i trochę tu ugrzęzłam. Mógłbyś mnie zawieźć do szkoły jazdy? Możesz szybciej? Mam trochę spraw do załatwienia.
No oczywiście, jeżeli się domyślacie, będzie ona, nawet, nawet jak widzieliście w pierwszym odcinku, będzie ona nas uczyć yy, jazdy z samochodami terenowymi. I myślę, że nawet może... Nie, myślę, że... No, przy uderzeniu właśnie postacie wydają takie odgłosy, dźwięki. Oczywiście dla urozmaicenia, myślę.
Au! Uważaj!
No. Krzyki takie, nie wiem. No wiadomo, że chyba jak ka- każdy pojazd ma wypadek, no to trzęsie samochodem, nie? No może nawet przetestujemy auto, bo z tego co widzę, to tutaj będzie fajna autostrada.
Au!
Może też to jest misja na czas.
Uważaj!
Dobra, lecimy. No widzicie. Otoczenie bardzo fajne. Drzewa, wszystko. Możemy w każdej chwili skręcić, nie jest to taki typowy Need for Speed, gdzie wtedy, no właśnie, jak pewnie wiecie, jest tylko trasa i trasa. Można również jeździć po górach, właśnie i od tego jest ta osoba właśnie, którą wieziemy. Po, po tym wykupujemy licencję i możemy jeździć autami terenowymi. Oczy, oczywiście możemy wykupić je wcześniej, ale musimy się ścigać, tak? A w komisie samochodów używanych, gdy nie wyrobimy żadnej takiej licencji, to właśnie takich aut nie ma, no i to taki trochę minus. No ale właściwie to po co nam samochód, skoro się nie wyrośnie do licencji? No chyba że do rozgrywek online, to wtedy rozumiem. Te, te, też jeszcze, też niedługo pewnie będzie, będzie, będę planował jakieś lepsze auto. Albo ogólnie odkrywał sklepy. O, jak widzicie, teraz zobaczamy z kursu. Jedziemy bardziej w prawo. Gdzie właściwie w prawo. O, widać po, po lewo billboard. No, fa fajna jest ta już taka jazda, tylko no taką Lancią to też za szybko nie pojedziemy, tak? No, ukończyliśmy misję.
Świetnie. To moja szkoła jazdy terenowej. Oprowadzić cię?
Cel podróży został osiągnięty.
No, odblokowaliśmy. Ale myślę, że zrobimy to potem. Bo po prostu no nie ma sensu za bardzo. Na razie się dojedziemy do wysokiego szczebla z zawodów. Bo to jest na razie nasz, nasz główny cel. No, jak widzicie, po, po dowiezieniu dostaliśmy takie jakby misje poboczne. Musimy tu po prostu dojeżdżać. O, takie złote na przykład są z takimi, o właśnie. To są samochody z takie, które można kupić na stronie Test Drive'a. Kosztują one tam kilka dolarów i możemy po prostu nimi się ścigać w normalnym świecie. Ba-, ba-, bardzo, bardzo fajne też, jak to nawet są szybsze od innych. Mają właśnie taki specyf-, taki fajny, mm, fajny, można to nazwać właściwie. Yy, no i przetestować samochód, trzeba na przykład któryś kupić, tak? Z tego co pamiętam, to nawet później na Hawajach będzie można wykupywać, yy, ja, z, znaczy będzie moż-, będą mi takie misje z na przykład Bugatti Veyron, tak?
Na następnym skrzyżowaniu skręć w prawo. Skręć w prawo.
Czyli jak wiemy najszybsze auto na świecie. Więc też daje to dużo frajdy. No i jedziemy znowu dalej. No, odgłosy silnika też są bardzo fajnie odwzorowane. A ja jeszcze jak gram na słucha...
Cześć, Tess przy telefonie.
Znowu?
Skoro masz się pokazać w telewizji, to liczy się nie tylko twój wygląd, ale też twojego samochodu. Wiesz, że możesz zdobić swoje samochody w sklepie z naklejkami?
Nie, myślę, że to będzie nam niepotrzebne. Chociaż może przy późniejszych au-, przy późniejszych, lepszych autach. Bo tego auta nie chce się za często trzymać. No jak widzicie u góry K Z T. Testowaliśmy to w pierwszym odcinku. O, inkasujemy i mamy sto złotych. O, moja nieumiejętna jazda przy dwudziestu klatkach. O, przed nami właśnie jedzie policja. Gdy po prostu uderzymy ją, no po prostu będzie, będzie pościg, tak? Tylko właśnie upominam, że nie będę jej ganiał, bo za łatwo nie jest ich zgubić.
Skręć w prawo.
I również jest taki dubbing polski, jakby mówili właśnie policjanci przez radio, też bardzo fajne umilenie gry. O, właśnie tutaj mamy, nawet, nawet powie, to jest ten z gry.
Ta ikona pozwala na wyścig w trybie wieloosobowym.
No właśnie, tak słyszeliście. Klikamy Enter i po prostu wchodzimy do, do wyścigu, tak, gdzie znajdują się inni gracze. Jak kupimy sobie lepszy samochód w późniejszym czasie, to postaram się zrobić coś takiego. Ale sta-, ale myślę, że potem zarobimy więcej kasy. Będziemy sobie i tak kupować jakieś samochody.
No i oczywiście czekam na dalsze wasze komentarze. O Jezu, znowu się za-, zagapiłem. Nadal oczekuję na wasze komentarze z, z powodu, no właśnie, yy, gry z widzami. Jeżeli macie taką grę, to zapraszam serdecznie. Można napisać do mnie na prywatnej wiadomości. No.
Tutaj możesz testować i kupować samochody.
O, o. Odblokowaliśmy salon samochodowy. No i właśnie tamten był salon... O Jezus. Tam odblokowaliśmy salon samochodowy. Yy, z tego co pamiętam, to jest tam yy, samochody amerykańskie. Nawet pisało na dole. I tutaj właśnie pisało północ, południe. Są tutaj właśnie takie salony, w których są różne auta.
Pamiętaj, że gdy popełnisz zbyt wiele wykroczeń, może cię ścigać policja.
No właśnie, to jest to, o czym mówiłem. Pasek wykroczeń i potem właśnie mamy problemy z policją. Czyli jak tak po prostu ich wyminiemy przy takiej prędkości, jak teraz przed widzicie dwieście na godzinę, to nam się nic nie stanie. Gorzej jak przed nie, nie uderzymy. No albo inne jakieś rzeczy, tak.
Na następnym skrzyżowaniu skręć w prawo.
O. Motocykle soszo-, szosowe, przepraszam.
Tutaj możesz testować i kupować motocykle.
To jest właśnie z tego co wiem... Z tego co wiem, to nowe D L C. Nawet nie wiem, czy, czy my możemy kupywać te auta, nie mamy wykupionego D L C. Sprawdzę to potem po prostu. No nawet w, wiem, że w, w, w poprzedniej, przy, właśnie poprzedniej części było test drive'a. Było można jeździć również motocyklami. I była to bardzo fajna opcja. No ale i tak ja jestem miłośnikiem samochodów. I jednak nic tego nie zmieni, tak? Jak widzimy, tam gracze jeżdżą. Z przodu. Jest odległość ich około kilometra. No właśnie przy takiej fajnej trasie możemy sobie naładować to K Z T, tak?
Na następnym skrzyżowaniu skręć w lewo.
Na przykład przypuśćmy, jak jedziemy...
Skręć w lewo.
Jak jedziemy takie z, nie wiem, trzydzieści czterdzieści kilometrów z, z jednego końca wyspy na drugi, oto właśnie możemy sobie, nie wiem, nie wiem, zarobić, przerobić kilkanaście tysięcy, tak? I, a wiadomo, że czym większa prędkość, tym szybciej to się ładuje.
Na następnym skrzyżowaniu skręć w prawo.
No, nawet puścimy sobie kierunkowskaz, zobaczmy jak to wygląda.
Skręć w prawo.
O, widzicie, o, fajna też opcja, brudzi się samochód. Na przykład, o, pokażę wam, możemy jeździć sobie tutaj tak po polach.
Po wypadku lub opuszczeniu trasy możesz szybko wrócić na tor.
No, mo-, możemy, no i to też jest bardzo fajne. Jeździmy sobie gdzie chcemy. No oczywiście auto potem brudne jest.
Cel podróży za dwa kilometry.
Cóż.
W końcu ma ta gra odrealniać styl jazdy. No, no, może stylem jazdy to nie odwzoruje za bardzo realnego świata.
Cel podróży za półtora kilometra.
No bo to jest, no właściwie mogli trochę nad tym bardziej popracować. W dalszych część, w, da, w dalszych, y, na przykład na Hawajach, przy dużych prędkościach to no są problemy czasami utrzymywać auto.
Cel podróży za jeden kilometr.
No, jak widzimy na minimapce tam biały taki punkcik, ktoś jechał samochodem.
Cel podróży za pięćset metrów.
No, no i teraz będziemy się żegnać. Zresztą, że, że nie ma sensu nagrywać odcinków z samochodu, z jazdy.
Cel podróży został osiągnięty.
Też po prostu byłoby to nudne, tak?
Okej, zacznij kiedy chcesz, Miami. Nagrywamy.
No cóż, nie ma się co zbytnio rozwodzić nad przegraną. Takie są po prostu koszty uzyskania. Ważne jest to, że niedługo wychodzi moja nowa kolekcja Be Miami. Tatuś będzie ze mnie dumny. Ciao wszystkim. Zmykam na mały shopping.
Tak, nie wiem, czy zauważyliście, ale ten cały sklep Be Miami, no to właśnie, to właśnie on jest sklepem z tej słynnej Miami Harris. To jest ten rywal. Widzicie tutaj, podświetlam, może nie widać, bo jest za. No i to właśnie tak, ogólnie w poprzednim odcinku to nie mówiłem, więc może teraz tak to powiem. Rywal, czyli osoba, z którą konkurujemy najbardziej. Potem mam jaka licencja obowiązuje w tych zawodach. No i chyba najważniejsza, tak, nagroda. Dostaniemy sześćdziesiąt pięć tysięcy. Jak widzicie, mamy teraz siedemdziesiąt jeden. Jak dostaniemy jeszcze sześćdziesiąt pięć, no to już mamy dobry samochód, tak? Czy dom właściwie, bo chyba na tym, na tym najbardziej zależy. No, o. Tutaj widać jeden z pierwszych zawodów. No i tak. Kończymy chyba teraz. Do zobaczenia w następnym odcinku. No, na razie.